Witajcie na kanale TytusKozak, gdzie nauka i technologia spotykają się w eksperymentach, testach i niezapomnianych odkryciach. Czy kiedykolwiek marzyłeś, aby technologia mogła naprawdę odmienić Twoje życie? Dziś zanurzymy się w fascynujący świat innowacji, które już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyznaczają nowe standardy. Przygotuj się na prawdziwy rollercoaster technologicznych uniesień. Zanurkujemy w głąb każdego produktu, przetestujemy jego możliwości i zobaczymy, jak wpływa na codzienne życie. Dziś, moi drodzy, zgłębie, e, zgłębimy tajemnice trzech produktów, które zdobyły miano rewolucyjnych gadżetów. Przetestujemy funkcjonalności, porównamy efekty działania i zanurzymy się w świat szczegółowych wykresów i animacji. Dlaczego? Bo chcę, żebyście zobaczyli na własne oczy, jak technologia kształtuje naszą rzeczywistość. Gotowi na podróż w przyszłość? Zapnijcie pasy. Zaczynamy! Nasz pierwszy bohater to prawdziwy game changer w dziedzinie inteligentnych domów. To zaawansowany system oparty na sztucznej inteligencji, który myśli, analizuje i samodzielnie dostosowuje się do Twoich potrzeb. Wyobraź sobie, że Twój dom sam reguluje temperaturę, optymalizuje zużycie energii, a nawet tworzy idealną atmosferę na romantyczną kolację. Podczas testów byłem naprawdę zszokowany, jak inteligentny asystent analizuje moje przyzwyczajenia. Na dynamicznych wykresach widziałem, jak system uczy się mojego rytmu dnia, optymalizując temperaturę i oświetlenie. Mój dom stał się nie tylko bardziej komfortowy, ale również znacznie bardziej ekologiczny i ekonomiczny. Otwarte okno, asystent natychmiast dostosowuje temperaturę. Zapomniałeś wyłączyć światła? Spokojnie, system sam się tym zajmie. Ten inteligentny asystent to prawdziwy skok w przyszłość. Drugi gadżet, który przetestujemy, to prawdziwy przełom w dziedzinie monitorowania zdrowia. Zapomnijcie o zwykłych smartwatchach, które mierzą tylko puls i kroki. Ten inteligentny zegarek to prawdziwe centrum dowodzenia Twoim dobrostanem. Wyposażony w zaawansowane sensory i algorytmy, analizuje Twoje parametry życiowe w czasie rzeczywistym, dając Ci pełen obraz Twojego stanu zdrowia. Podczas testów byłem pod wrażeniem precyzji pomiarów. Zbliżenia na ekran urządzenia pokazywały szczegółowe dane dotyczące mojego pulsu, saturacji, a nawet poziomu stresu. Smartwatch monitorował moją aktywność w ciągu dnia i na podstawie zebranych danych udzielał mi spersonalizowanych wskazówek, jak zwiększyć poziom energii. Ten smartwatch to nie tylko urządzenie, to Twój osobisty asystent zdrowia.
Ostatni produkt, który dziś przetestujemy, to odpowiedź na bolączki wszystkich, którzy nie mogą rozstać się ze swoimi smartfonami. Ultra energooszczędny Powerbank dwa tysiące dwadzieścia pięć to prawdziwa rewolucja w dziedzinie ładowania urządzeń mobilnych. Dzięki nowatorskiej technologii zarządzania energią ten niewielki gadżet oferuje szybkie ładowanie przy minimalnym zużyciu energii. Podczas testów byłem pod wrażeniem szybkości ładowania. Ujęcia przed i po pokazywały, jak szybko powerbank napełnia baterię mojego smartfona. Ten ultra energooszczędny powerbank to must have dla każdego, kto ceni sobie nowoczesne rozwiązania. Jak widzicie, te trzy produkty to nie tylko gadżety, to prawdziwi game changerzy, którzy zmieniają naszą codzienność na lepsze. Inteligentny asystent domowy dba o nasz komfort i bezpieczeństwo, smartwatch pomaga nam zadbać o zdrowie, a ultra energooszczędny powerbank zapewnia nam nieustanny dostęp do naszych urządzeń mobilnych. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi gadżetami i technologiami, które zmieniają świat, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych testów i eksperymentów. A teraz daj znać w komentarzach, który z produktów zrobił na Tobie największe wrażenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.